Siemanko ziomeczki, z tej strony Darka, to jest drugi już odcinek z Minecraft Eksperymentów. Dzisiaj będą eksperymenty na Steve'ie. Co ty tutaj robisz, krowo? Co ta krowa mnie wkurzyła? Dobra, już. To jest drugi odcinek z eksperymentów i dzisiaj będą eksperymenty na Steve'ie. Mam tutaj nowe zbroje. No, nadal ta krowia to jest z drewna. Koszula zabójcy, napierśnik żołnierza, pełna szmaragdowa, ta demonowa znowu i enchantowana demonowa. I mam tu nowe bronie, tak? No te nie są nowe, to jest kamienny miecz, żelazny, diaksowy, emeraldowy miecz. To jest włócznia demonowa jakaś, demoniczny trójząb, on jest zużyty. Drewniany pistolet, karabin maszynowy, żelazny pistolet, Excalibur, demon... Co? Demonic Halberd, nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski. Demonic Warhammer, Demonic Mace, Demonic Glaive, Reversed Demonic Dagger, czyli odwrócony demonowy sztylet, złoty pistolet, diamentowy pistolet, brązowy pistolet, szmaragdowy pistolet, kamienny pistolet, bronze sword, brązowy miecz i tutaj jest amunicja. A i mamy też tutaj bardzo fajny transport. Jesteśmy tu, tam jest laboratorium. No to tepam się do laboratorium, podróżuj. Jestem w laboratorium. Myślę, że z pierwszym Steve'em nie będzie tak trudno. Ale no nie wiem, czego się mogę po nim spodziewać. To jest ziomuś, który mnie tepa tam na tamtą górę. I myślę, że na razie weźmiemy sobie żelazny mieczyk, żeby znowu nie było coś takiego, że od razu umieram.
Tu są te ziomy. Level 1, 10, 50, 100, 999 i 1000. Tym razem nie ma 1001. Ja wezmę złote jabłka i bewsztyki. A zioma pierwszego. Steve level 1, jak już mówiłem, będziemy się zajmować Steve'ami. I chyba tepnę się na tą górę fajną, którą nazywam Góra Przeznaczenia. Tu jest taka fajna góra. Bierzemy go. I on mi chyba nie chce walnąć. Czy ty mnie widzisz, koleś? O ja. Nie, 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 nie. Krowie ubranko jest za słabe. Tylko nie bij mnie tak mocno, wiesz. Bo ja chcę koksa teraz zjeść. O, dobra, dobrze. Koksa zjem. Tepnę się znowu na górę. W ogóle lagi mam. Na górę przeznaczenia się tepnę. Tak, podróżuj. Gdzieś tutaj ten ziomek powinien być. I teraz jest pytanie, czy on się regeneruje. Nie. Idę znowu na dół, biorę następnego zioma i ten dosyć trochę zadawał. Jeju, jakie lagi są. Jakie lagi. I tu w ogóle sobie wezmę na sobie to. Tyle. Ale jest gorąco. Dobra. Nie powinny być lagi. Ja mam tutaj coś wolnego. A co tam dwa? Dobra, więc bierzemy następnego zioma. Steve level 10, tepamy się na górę przeznaczenia.
To jest na pewno level 10? Tak, level 10. Ten też mnie nie chce walnąć, ale ten ma już jakiś enchantowany, nie wiem na co enchantowany drewniany mieczek, więc nie wiem. Chyba na knockback. Albo na coś takiego. A on mi malutko zadaje. Refila zjem. Biorę następnego ziomeczka, czyli Steve level 50. I myślę, że już będę mógł zmienić zbrojkę na jakąś lepszą. 3, 4, 5, 6. Dobra, gdzie ta zbroja? A i ogólnie ta brązowa jest słabsza od krowiej. Nie wiem dlaczego. Zbroję zabójcy wezmę. Ile to ma? 6. Czyli to samo co ironowa. Chyba. Wezmę diamentowy miecz. Mam wszystko, co potrzebne mam. A, mam już tego zioma. I wiecie co? Żeby już nie przedłużać, to wezmę tak. Tak, level 50. Naprawdę nie wiem, czego się mogę po nich spodziewać. To się nazywa Góra Przeznaczenia. 50, 100, 999 tysięcy. Ten też mnie nie chce atakować, więc dziwne. Chyba będę się bić z nimi na dole teraz. Levels. O, ten jakiś kurde. Dziwak. Też dziwny. 999. Użysz. O nie, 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 nie. Co to jest? Co to jest? Jakąś truciznę mi daje. <laughs> Nie, ziomuś. On mi daje oślepienie, słabość, zatrucie. Słabe, nie wiem co mi daje. Słabe zatrucie, głód, blask, pech, lewitacja, odporność. No. Nie, tę odporność na ogień to ja sobie dałem tym refilem. Nie, ja biorę koksa. Ja muszę koksa zjeść.
No bo ten ziom jakiś mocny. Mi się wydaje, tylko gdzie on poszedł teraz? Gdzie on teraz poszedł? <laughs> Gdzie on jest? To był on? Nie. Mhm. Gdzie on sobie poszedł? Dziwne. <gasps> Ziomuś, nie, bo zaraz mi zniszczysz wejście na górę. Dziwak. Naprawdę dziwak. Dobrze, że do wody. No i to jest ogólnie chyba przedostatni. No nie dawaj mi tej lewitacji głupiej. Nie, ja biorę koksa, bo on mnie zaraz zniszczy. No ziomuś, o no, lepiej. Czemu ty dla siebie tej lewitacji nie dajesz? Bo ty mi blask dajesz. Tak? Tak, dajesz mi blask. Gdzie on poszedł? Może go zabiłem? A nie. Ostatni odcinek z golemami, no. Ostatni golem to był już dosyć mocny. Nie dałem rady go pokonać. Miał 1000 HP. No ziomuś, ty, gdzie ty uciekasz, tchórz? On jest tchórzem. Tylko nie dawaj mi tych efektów, bo się... Nie, jego też trzeba na odległość walnąć. Jeju. Kilnę się. Nie, ja naprawdę teraz idę po karabin maszynowy. I stak tego. Ogólnie te odcinki nie będą takie długie, długie. Idziesz do mnie, ziom. Dobra, trafiłem go. Zginął. Dobra, że ty żyjesz. Ale nie, nie tak się. No, co to jest? Co to jest? Nie, ja chcę koksa zjeść. Ja chcę koksa zjeść. On mnie zaraz... Co ty mi robisz? Ty mi Withera dajesz. Ten efekt, Wither, umieranie chyba.
Czemu dla siebie dał jakiś efekt? A może tamten żyje? Jezu, jednak żyje. Myślałam, że on upadał. Wydawało mi się, że on upadał. Dziwne. Dobra, to teraz muszę dwóch naraz pokonać. Walka w przestworzach. I ciebie też muszę postrzelić. <gasps> Dobrze, że w wodę. Ogólnie z nich nic nie wypada. O Jezu, mam pół serduszka, koksa jem. Szybko koksa. Mam już mało amunicji. No ziomuś, zostaw mnie, ty jesteś normalny? Ogólnie w wodzie chyba nie działa. Tamten jeszcze tam jest. A gdzie ten czarodziej se poszedł? Ten dziwak. No nie uciekaj! Ej, on ciągle ucieka. Powiedz mi, ile ty masz HP? Bo mnie już wkurzasz. No nie, ja jem koksa. Złote jabłko. Oj, no mnie chyba nie chce tak bić ręką. Właśnie efekty daje. No. O to koksa szybko zjem. No nie, jeszcze mnie walnął. O, to ty tu. Ten duży jest tu. Koks. Czyżby tamten umarł? No wątpię. Nie, nie umarł. Ja też chcę latać. O, latam. On dziwnie jakoś wygląda. Taki ma cały owłosiony ten. Czyli, że czekaj, oni się nawzajem razem biją. Ten 999 level i ten drugi. Tysięczny. No gdzie ten czarodziej polas? Ten dziwak. Zmieniam zbroję. Zmieniam zbroję.
To ma 8 ataku. Tak, to ma 8 ataku. To jest mój ziomuś. Nie, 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 nie. No co, on żyje jeszcze? No daj mi ten efekt lewitacji. O, dzięki. Gdzie tylko ten jest? O tu. Siema. Tylko nie zabij mnie. Bo ja tego chcę zabić, bo on mnie teraz najbardziej wkurza. Ej, ile oni mają HP? Milion? No raczej nie. Milion raczej nie mają HP. Nie, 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 nie. Ja koksa jem i idę na tego. Zabiłem chyba. Zabiłem chyba go. Mi się wydaje, że go zabiłem. Chyba. Nie ma go nigdzie. A ten drugi jest. No, zabiłem go. No co ty mi robisz? Dobra, to jest czas, kiedy mogę zjeść koksa. Gdzie on poszedł? Ja nie mam oślepienia. Jezu, co za tchórz! Ucieka. Tu jesteś, ziom. Wiesz, że mam koksa? Nie, muszę się kilnąć. Biorę to. Jest tak amu. Gdzie on polas? To tak, 999 level jest lepszy od 1000. No Jezu! Dobrze, że mam amunicję. Czemu on sam nie lewituje? On jest jakiś naprawdę dziwny. On woli mnie jakąś magią zabijać, niż się bić. No Jezu, to jest tchórz. Czemu to mi nic nie zadaje? No co za dziwak. Naprawdę dziwak. No ja nic nie widzę. Tu jesteś. O, umarł.
No, myślę, że to fajna seria jest. Ja się tam tu podróżuj. Taki tu jest ten ziom, bo poszedłem na dół, bo on się odrodził, bo ciało jego leżało, ale mogę go walnąć tym. Na hita padł. Bardziej jego ciało leży, to znaczy, że się zaraz odrodzi. A ten błot jest fajny. Więc siemanko ziomeczki, ja jestem Darth Cat. To był drugi odcinek z Minecraft Eksperymentów. To już jest koniec. Więcej ich nie ma. Tak, to już koniec. Ogólnie zbuduję chyba sobie laboratorium jakieś prawdziwe. A więc jak już mówiłem, ja jestem Darth Cat. Cześć. Hej. Pa.